Siemanko wszystkim. Pewna kobieta wpadła na pomysł, że kupi swojemu mężowi na urodziny zwierzątko. No i w tym celu poszła do sklepu zoologicznego i pyta sprzedawcę, czy mają jakieś fajne zwierzaki. No tam on ją oprowadza, babka patrzy. No nie, no wszystko jest takie drogie, no nie będzie na męża wydawać nie wiadomo ile. Pyta sprzedawcy, czy ma jakiegoś zwierzak, zwierzaka tak do pięćdziesięciu złotych. No on mówi, ale pani co, z takich tanich to mamy żabę po pięćdziesiąt złotych. Ile? Żabę za pięć dych? Co pan, co ona takiego ma? No wie pani, te żaby są specjalne. Ta, ta tutaj na przykład, no ona potrafi idealnie zrobić laskę. Kobieta tak sobie myśli, no kurde. A, wezmę ją, może mnie wyręczy w tej nieprzyjemnej dla mnie czynności. A jak pomyślała, tak zrobiła. Dała pięć dych, facet dał żabę, idzie z tą żabą do domu, taka zadowolona. No i daje mężowi w prezencie żabę. On tak na nią patrzy. O co ci chodzi, kobieto, co ty, zgłupiałaś? Ona, nie no słuchaj, tu jest żaba, która podobno robi świetnie loda. No dobra, no to facet pomyślał jeszcze tego samego wieczoru, spróbuje z tą żabą i zobaczy, co się będzie działo. No i nastał wieczór, facet tam się z żabą zabawia, no i babka poszła spać, myśli, nie ma co robić, książkę poczyta coś. W nocy budzi ją hałas z kuchni, budzi się, idzie zobaczyć jakiś złodziej, czy kiwie co. Idzie tam na ten, do kuchni, patrzy, a tam porozstawiane garnki, patelnie, książki kucharskie i jej mąż z żabą. I sobie myśli, co ty robisz, stary? No, no jak? Co, będziesz ją gotować? A nie, nie, nie. Żaba nauczy się gotować i wypierdalasz. Nerka.